Hej kochani, e, trochę mnie prześwietla, bo cały czas słońce daje od boku. E, dzisiaj jest sobota, jedziemy, słuchajcie, na kulig. Marcin stwierdził, że będą dwie wersje. Jedna dla <laughs> dzieci i dla mnie, a druga dla kogo? A druga wersja to będzie extreme. Ja oczywiście jadę e, dużymi sankami, bo ja się zawsze boję takich rzeczy. W ogóle nie byłam na kuligu chyba... O matko. Z dziesięć lat? Przynajmniej. Jak byłam mała, to byłam kiedyś na kuligu, ale to było tak dawno temu, że w sumie nie pamiętam. Wiem, że było jakieś ognisko i nie wiem, czy to nie było jakieś wyjście klasowe w podstawówce. W każdym razie jedziemy, strasznie świeci słońce, oślepne i e, oczywiście nie mam ze sobą rękawiczek, ale mam nadzieję, że ktoś od Marcina mnie poratuje. E, I od razu na wstępie powiem, że wszystkie kosmetyki, których używam dzisiaj do makijażu, znajdziecie w opisie, bo zawsze są o to pytania. O, może tak. Teraz, <laughs> teraz możecie mnie przez chwilę zobaczyć. Stałam, słuchajcie, spodnie. Nie jest mój rozmiar chyba, ale <laughs> przynajmniej nie zmarznę i się nie, nie zmocześnieję, o tak bym to nazwała. Słuchajcie, zajebiście wyglądam. <laughs> Ale jestem w miarę ciepło ubrana, także powinno być okej. Ładna stylizacja.
Co ty chcesz? Spodnie są ekstra.
Jak zginę, to Marcin mi zmontuje ten vlog.
Słuchaj, to ty też od Oli.
Nie, no dobre są.
Dobre są, mogę ci je oddać, jak chcesz.
No w sumie.
Żeby sznurek był na wprost, żeby nie...
Moim zdaniem ja bym jeszcze pociągnęła i moja by to było.
Bo jak jest... Ty, Jagódka, ty gdzie jedziesz?
Słuchajcie, pod naszą dupą się rozpadły. Niestety. Ale to pod Oli bardziej. Moja się jeszcze trzymała, póki nie wstałam. Wyrżnęłam się. I tak mi, kurde, sanki w plecy wjechały, że myślałam, że koniec mego żywota. Piję sobie ciepłą herbatę, zaraz e, będziemy robić ognisko. Tam kto chciał, to jeszcze pojechał na jedną <laughs> rundkę ekstremalną, ale mówię, o nie, ja już nie jadę, słuchajcie, więcej się nie da <laughs> namówić na żaden kulig, bo ach, już czuję, jakiego mam wielkiego siniaka albo guza nawet na plecach, tak no centralnie obok kręgosłupa mi wjechały sanki.
A kto ty jesteś? Chcesz? No pewnie, że chcesz. No. Hop. Sonko tutaj, o.
Ale on dostaje jedzenie. No, no.
A tam. Jak je, to znaczy, że chce jeść. <laughs> Jaki ty fajny jesteś, ojej. Resztę jeszcze na dworze, a ja słuchajcie, przyszłam do auta, bo stopy mi zamarzły. Ja mam tak słabe krążenie w nogach, że to jest po prostu hit. Miałam skarpety. W ogóle sorry, kogoś obrzydzają stopy, to nie patrzcie. Jakie brudne w ogóle spanie. Miałam skarpety, rajstopy, wkładkę wełnianą w butach. No, po prostu byłam ciepło ubrana i zamarzły mi. Ja praktycznie mam teraz brak czucia w stopach, muszę je rozruszać. Dramat po prostu i tak mnie bolą, słuchajcie, plecy. Ja się boję, co będzie jutro, bo... Bo już dzisiaj czuję się fatalnie. Tak mnie bolą plecy. Marcin mi buta, <laughs> słuchajcie, zdejmował, bo o ile jednego byłam w stanie sobie sama zdjąć, to jakoś drugiej nogi, no nie jestem w stanie się schylić. Także mam nadzieję, że już w poniedziałek będzie mój catering, bo umrę chyba, jak będę musiała iść po jakieś zakupy. Nie zapowiada się dobrze, słuchajcie. Nie zapowiada się dobrze. Witam was z łóżka. Widzicie, ryczałam. Typowo ja. E, tak mnie bolą plecy i wiecie co, póki leżę, jest okej. Ale jak się ruszam i naciągnę jakoś te plecy w którąś stronę, to uff, troszkę mnie boli, tak bym to <laughs> nazwała. Wzięłam, słuchajcie, lek jakiś przeciwbólowy, Marcin mnie posmarował maścią, jakimś tam, nie wiem, nawet Voltarenem czy jakimś innym. No cóż, kulig był super, ale więcej się nie zdecyduję, o nie. Ja zostaję na tych dużych saniach. Na dużych saniach jest bezpiecznie, ale na tych małych nie. Siedziałam, słuchajcie, jako pierwsza. Um, no i się wyrżnęłam, a potem wjechały we mnie drugie sanki prosto w plecy i po prostu tak mi się słabo zrobiło. E, wręcz chciało mi się zwymiotować, tak zawsze mam, że jak coś mnie bardzo boli, tak wiecie, tak nagle, to chce mi się wymiotować zawsze. Słuchajcie, padła mi bateria, jak do was gadałam, ale leki zaczęły działać, Marcin posmarował plecy jakimś czymś, nie wiem, żelem przeciwbólowym i w miarę się czuję, więc idziemy coś zjeść, bo w sumie nie mam obiadu. W ogóle patrzę na te włosy, ulizałam się takim żelem z Got to Be i wygląda, jakbym miała mega tłuste. Nigdy więcej nie dam się zaprosić na kulig. Nigdy, czaisz? A to mówi, że tam strasznie na tej pensji. Jak ktoś was zaproszę na kulig, to uciekajcie <laughs> jak najdalej.
Hej kochani, nie odzywałam się do was wczoraj. Um, czuję się chyba trochę lepiej, ale myślę, że to za sprawą leków. Po nocy nie było zbyt <laughs> ciekawie, bo każde przekręcenie się na bok albo na plecy kończyło się bólem, no bo przez sen nie pamiętam o tym, że coś mnie boli i raczej powinnam delikatnie się y, przewracać. E, w każdym razie nagrałam dzisiaj dla was test produktów Fenty. Ym, podkładu, korektora pudru, też użyłam pędzli, gąbek, nawet użyłam czegoś do oczu i do ust, ale to zobaczycie w innym filmie, zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie. Podlinkuję wam, jak tylko się pojawi. W zasadzie pojawi się przed tym vlogiem, więc już wam się powinien wyświetlić odnośnik do tego filmu. W każdym razie wczoraj byliśmy w galerii. Nie wiem, czy widzieliście, ale <laughs> w ogóle wczoraj był WOŚP. Nawet, słuchajcie, nie wiedziałam o tym, że w galerii w tym roku będą. Wydaje mi się, że zawsze jakoś tak bazowali na, staru- na starówce, nie wiem. W każdym razie my tak przyszliśmy, był taki tłum <laughs> ludzi. Eee, także wrzuciliśmy coś do puszki. No i co? I dzisiaj, słuchajcie, idziemy chyba do kina w końcu na Aquamana. Tak to się nazywa, słuchajcie, nie mogę tej nazwy zapamiętać, nie wiem, czemu mój mózg ją odrzuca i za każdym razem e, zastanawiam się, jak się ten film nazywa. Bardzo mi się spodobał on już na zapowiedzi, jak byliśmy w kinie na jakimś horrorze, tylko też nie pamiętam jaka... Na Zakonnicy, o, w ogóle bardzo słaby horror. Ja ogólnie nie lubię horrorów, ale ten był tak słaby, że nawet ja się go nie bałam. <laughs> Także wtedy widziałam zapowiedź i już mi się wtedy ten film spodobał, więc w końcu wyciągnęłam Marcina i idziemy obejrzeć. Marcin oczywiście hałasuje, bo się kąpał, zje obiad i możemy lecieć. W ogóle mój makijaż oczu to jest dzisiaj coś złego, ale to dowiecie się właśnie w filmie o Fenty, co poszło tutaj nie tak. I wróciliśmy z kina. Oczywiście byliśmy troszeczkę spóźnieni, się zaczął już, ale film był super, daję mu jedenaście na dziesięć. Jak lubicie takie klimaty właśnie trochę science fiction, to jak najbardziej wam się powinien spodobać, mi się bardzo podobał. Ale ty jesteś obklejona w czymś. A co ty masz? A co ty masz tu? Może ona tak się świętuszy?
No to brudaska mała.
O, brudzisko.
I tutaj od jedzenia jest brudna. No pokaż, pokaż tutaj, o.
Pokaż, wszyscy będą widzieć. Nie no, dzisiaj w miarę. Ale tutaj nie wiem, coś ty zrobiła.